To uwaga, nagrywam.
I żurawik. Gdzie był? Gdzie był żurawik? Pawełku. Gdzie była prawa strona? Hmm? Paweł. <laughs> Nie było, tak? Musi być. Na skrzyżowaniu proszę w lewo.
To jest skręt z ulicy Klimasa w Tarnogajską.
Tak jest.
O, właśnie, paka, fajnie jest, jest.
Sytuacja pięknie, tramwaj jedzie, tak?
Tak jest.
No.
Następny tramwaj nadjeżdża, ale zdążyliśmy.
Bardzo pięknie. Drugim wjazdem przez torowisko będziemy skręcać w lewo. Lustereczko lewe do środka, tak? Pawełku. W prawą. Za czarnym pojazdem po lewej stronie proszę wykonać parkowanie. Paweł. Korekta. Korekta.
No to... No jest prostowany.
Nie zwróciłeś uwagi, tylko patrzyłeś mi się na ten samochód, jak żeś parkował, prawda?
Mm.
A gdzie miałem patrzeć, Pawełku? Jak wjeżdżam, gdzie miałem patrzeć? Pamiętasz, Paweł?
Nie.
Tam, przed siebie. Widzimy wtedy, kiedy ten przód się prostuje. On wjeżdża, przód idzie takim łukiem i w pewnym momencie co robi? Prostuje się. Czyli jak zrobiłeś odstęp skręcając, tak proszę zabezpieczyć pojazd. Jak zrobiłeś odstęp skręcając, to on mnie już nie interesuje, bo już jemu nic nie zrobię.
Mhm.
Tylko patrzę przed siebie. Pokazywałem na samochodziku.
No tak, tak, tylko że właśnie no.
No, no, ja wiem, no zapomniałeś, no zdarza się, no.
No wiem, no. No zapomniałem.
Prawda?
Widziałem, pamiętałem, jak się ustawić, ale potem zapomniałem już tylko to.
Proszę. Kończymy, tak? Co robimy?
Mhm. No, włączam się
Proszę, pierw co?
światło.
Proszę. I wyłączamy silniczek, tak?
Mhm.
Może kilka błędów dzisiaj było, no ale to ja ci wybaczę po tej przerwie twojej.
No. Mhm.
Ale od następnej jazdy to grubo, grubo się bierzemy za siebie, tak?
Mhm.
Okej, dobra.